Schodzimy w dół, do podporu na dłoniach i na kolanach. Tak jest. Dalej nie. Tutaj zostawiamy sobie miejsce. Pamiętaj, że za każdym razem, jak schodzisz do takiej pozycji, starasz się, aby barki były nad dłońmi. Dobrze? Kolana na szerokość Twoich bioder. Bardzo dobrze. I teraz prawą dłoń zakładasz na głowę. Ok. I z tego, z tego miejsca otwierasz łokieć na górę. Pokazujesz, gdzie jest sufit i schodzisz w dół. Starasz się nie wysuwać bioder do tyłu i schodzisz w dół. To ćwiczenie sobie zrobimy w dwóch seriach na każdą stronę po sześć powtórzeń. To ćwiczenie, Janku, ma na celu zwiększenie mobilności w Twoim odcinku piersiowym kręgosłupa. Czyli działamy nad tym, na to, aby kręgosłup był w odpowiedniej ruchomości. Ostatni raz i dość. Kładziesz dłoń, łapiesz równowagę, dajesz drugą rękę na głowę i teraz otwierasz rękę. Hop i dół. Mocniej łokieć, patrzysz za łokciem. Bardzo dobrze. Super. Tutaj troszeczkę jesteśmy powiązani, ale właśnie to ćwiczenie ma na celu jakby zwiększyć tą Twoją ruchomość. Jeszcze trzy razy. Dwa. I ostatni raz. Op. I dość. Kładziesz ręce, chwilę odpoczynku. Staraj się teraz w tej serii dodać oddech. Wydech, kiedy idziesz w górę i wdech, kiedy idziesz w dół. Tak jest. Pamiętajcie o tym, że oddychanie w czasie ćwiczeń jest bardzo ważne. Pozwala nam dostarczać tlen do naszych komórek mięśniowych i powoduje, że nasze ćwiczenia są bardziej efektywne, mięsień wolniej się męczy i jesteśmy w stanie dokładniej wykonać pracę i zrobić ją po prostu większą. Super. Zmieniamy rękę. Druga i jedziemy. Sześć powtórzeń. Liczymy. Wydech, kiedy idę w górę, wdech, kiedy idę w dół. Bardzo dobrze. Jeszcze trzy razy. Dwa. I ostatni raz. Tak jest. Odkładasz rękę.